Siemano. Zadanie czwarte dzisiaj przed nami, maturka podstawowa. No i dzisiaj będzie dużo roboty, więc zabieramy się do pracy. Co my tutaj mamy? Układ równań. No wielu z Was układów równań nie lubi. No jest to na pewno taki temat, który trzeba poćwiczyć, żeby rozwiązywać te układy poprawnie i w łatwy sposób, bez problemów. No i tu rozumiem, że z tym jest kłopot, bo niestety to jest taki temat treningolubny. Jeżeli poświęciłeś w swoim życiu trzydzieści minut na nauczenie się układów równań, to nie ma bata, żebyś robił je sprawnie, dobrze i bezproblemowo. Że niestety, ale trzeba będzie na to poświęcić trochę więcej czasu, ale nie przejmuj się, zostaw suba i na pewno razem takich układów przeliczymy nie najmniej do Twojej matury i przygotujesz się bez problemów. I tutaj mamy podany układ równań i pytanie, że ma nieskończenie wiele rozwiązań jeśli. I mamy wybrać parametr a, ile on będzie równy, żeby taki układ miał nieskończenie wiele rozwiązań. Hmm. Hmm. No, podejść do problemu jest kilka. Tutaj faktycznie zadanie na pewno sprawiłoby problem komuś, kto nie za specjalnie się przemieszcza w tego typu sprawach, jak układy równań, jak równania, jak funkcje. No i szczególnie jak ktoś widzi parametr i już jest cały zestresowany, no to tym bardziej na pewno kłopoty by były. Ale okazuje się, że zadanie jest proste. Natomiast żeby je rozwiązać, to w ogóle zastanówmy się, z jakimi funkcjami albo wyrażeniami mamy tutaj do czynienia. I zobaczcie, że to, co tutaj dostajemy, to jest x oraz y do potęgi pierwszej. A jeżeli macie taką sytuację i ona nie ma żadnych potęg, pierwiastków, ułamków, to to zawsze będzie funkcja liniowa. I faktycznie tutaj mamy do czynienia z funkcjami liniowymi. Dwiema funkcjami liniowymi. No i zastanówmy się, jak mogą wyglądać funkcje liniowe w układzie współrzędnych. Jeżeli mam przypadkową funkcję liniową, To jak mogę ustawić jakąś inną wobec niej? Właściwie to mamy kilka możliwości. Pierwsza jest taka, że leci sobie randomowo i przecina się w pojedynczym punkcie. I taką sytuację nazywamy takim momentem, gdzie taki układ równań, takich dwóch prostych, ma po prostu jedno konkretne rozwiązanie x i y. Natomiast no to nie jest problem, który mamy w zadaniu. U nas ma mieć ono, ten układ, nieskończenie wiele rozwiązań. No, zastanówmy się, co jeszcze możemy tutaj w takim układzie narysować. Taką sytuację. I jeżeli nazwę proste K i L oraz powiem dla jasności, że K jest równoległe do L, to, to te proste nigdy się nie przecinają. One zawsze będą rozłączne, a to oznacza, że nie będą miały wcale punktu wspólnego, czyli nie będą miały żadnego rozwiązania. Czyli jak narysować sytuację, w której takie proste mają nieskończenie wiele rozwiązań. Nie wiem, czy mi się uda trafić. Chyba się udało. Takie proste muszą być idealnie na siebie nałożone. Krótko mówiąc, muszą być takie same. No ale Mati, zaraz, jak takie same, skoro tu jest cztery x, a tu jest sześć x? Słuszna uwaga. Zastanówmy się nad takim wyrażeniem. Y równa się x plus trzy. No i pytanie, czy ja mogę te wyrażenie zapisać w inny sposób, ale tak, żeby było ono takie samo. Mogę. Mogę na przykład zapisać w ten sposób, że przemnożę sobie je razy dwa. Ale mogę je jednocześnie zapisać w taki sposób, że obustronnie dodam trójkę. I to są dokładnie operacje, których nauczyliście się w trakcie działu rozwiązywanie równań. Czyli że faktycznie ja mogę dane równanie przemnożyć lub podzielić, albo dodać, albo odjąć taką samą wartość obustronnie, bo samego równania to nie zmieni, tylko to, jak wygląda. Cały czas lewa strona będzie się równała prawej. A zatem, gdybym teraz zrobił, zobaczcie, układ tych dwóch równań, to te dwa równania miałyby nieskończenie wiele rozwiązań, bo one są po prostu takie same, tylko zapisane w innej postaci. No i to jest dokładnie, słuchajcie, problem, z którym tutaj mamy do czynienia. Przepiszemy sobie ten układ równań. cztery x plus dwa y równa się dziesięć. cztery x plus dwa y równa się dziesięć. I tutaj było sześć x plus a y równa się piętnaście. sześć x plus a y równa się piętnaście. I żeby sprawić, że te układy równań będą takie same, to ja będę chciał sprawić, żeby te miejsca były takie same na początek. I żeby to zrobić, to dla wygody życia widzę, że pierwsze z równań mogę podzielić przez dwa.
Podzieliłem je przez dwa. Przepiszę równanie pod spodem. No i teraz już widzę, że żeby dostać sześć x w pierwszym równaniu, to muszę je przemnożyć przez sześć. Czyli będziemy mieli sześć x plus trzy y równa się piętnaście. No i jak widzicie, zgadzają się prawie wszystkie wyrazy, poza tym wyrazem środkowym, czyli trzy y oraz a y. No ale zgodnie z tym, co powiedzieliśmy, te wyrazy po prostu mają być takie same, czyli dla formalności wróć trzy y ma się równać wróć a y, no czyli jak sobie te y pominiemy, to a równa się trzy. No i tyle. Jest taka odpowiedź, całe szczęście, to jest odpowiedź prawidłowa. No i faktycznie to było pierwsze takie zadanie, gdzie naprawdę trzeba było się czymś tam wykazać. Także zadanie było trochę trudniejsze. Raczej takiego zadania obecnie bardzo byłbym zaskoczony, gdyby się na maturze pojawiło. No ale dajcie znać w komentarzach, czy dla Was było to łatwe, czy trudne. A jeśli trudne, to czy rozwiązanie pomogło Wam to zrozumieć. No a póki co trzymajcie się. Na razie.